Witajcie. 31 lipca. Przegląd prasy. Dla Was trzy takie bardzo zróżnicowane relacje. Sięgamy po taki portal belgijski, ale w języku niemieckim, Grenzecho. Już raz Wam polecałam ten super ciekawy portal. Przy granicy z Belgią, no to jest też ten teren niemieckojęzyczny i oni mają tam naprawdę bardzo fajne media. Podobna sytuacja jest w Luksemburgu, tam jest Das Luxemburger Wort. I powiem Wam, że to są tak ciekawe media czasem, właśnie to pogranicze, to jest super. I tu dowiadujemy się w tym Grenzecho coś bardzo fajnego i to dotyczy nas, Polaków. Dobrze, ale to jest cukiereczek na koniec. Ciężki to jest rafineria PCK i tutaj ta pani starosta, ta pani Dirk. Pani Dirk z lewicowcem Görke na spółkę z zielonymi, wyobraźcie sobie, mają sobie taki pomysł, jak to oni by chcieli uratować rafinerię PCK. I ta pani w gazecie Märkische Allgemeine Zeitung, jak zawsze, bo ja już prowadziłam dwa wywiady z nią i ona jest tak bardzo uparcie prorosyjska. Ta pani jest naprawdę no, ewenementem, ale no więc tak, ona jest z Chadecji. To jest niesamowite. I ona się przedstawia jako wielka fanka Angeli Merkel. Czy Angela Merkel się z tego cieszy, czy nie? Wątpię. <laughs> Ja wątpię, że to jest dla niej miła wiadomość. Ale w ramach tego powiatu, bo mówimy o Uckermark, tak? Co chodzi o powierzchnię. Całkiem duży jest ten powiat, należy do landu Brandenburgia. I akurat ten powiat to jest jednocześnie także okręg Michaela Kellnera. On należy do Partii Zielonych i nawet do śmietaneczki tych Zielonych. Jeszcze niedawno za Olafa Scholza grupka wokół właśnie Habecka, Kellnera, to dobrze, panowie świetnie się znają i Kellner był w grze o jeszcze wyższą pozycję, bo był w ministerstwie chyba środowiska, tak? Tak, środowiska i był pełnomocnikiem. Pełnomocnikiem rządu do spraw właśnie PCK. Gorący numer. Łączył się z Kazachstanem, prowadził pertraktacje także w Polsce. No, był człowiek, który właściwie z tym PCK, no to był wszędzie.
I on mi kiedyś wywinął taki bardzo nieprzyjemny numer, wiecie, bo prowadziłam z nim wywiad telefoniczny. To jest zawsze taka sprawa, bo raczej nie jest to przyjęte, żeby coś takiego nagrywać. Tego się po prostu nie robi. Ale ja mam bardzo dobrą pamięć, szczególnie w tych ważnych rzeczach. I też robiłam sobie swoje zapisy. No i potem oddaję ten wywiad, tu chodziło właśnie o tą ropę i PCK. I ten wywiad składał się z dwóch części, wiecie? On się składał z części właśnie PCK, ile to będzie ropy, to wtedy, no to dobre jest parę lat temu, tu chodziło wtedy o tą kwestię, że ile ropy będzie do rafinerii PCK docierało przez naftoport w Gdańsku. To była wtedy bardzo świeża sprawa. To było wtedy takim oczkiem uwagi, nie, języczkiem uwagi. Druga część naszego wywiadu dotyczyła Odry. Tak, transportu na Odrze. No i tu kelner, tak, że przecież jest ten kanał przez Niemcy. Jest ten kanał przez Niemcy. Odry w ogóle nie potrzeba do transportu. Tak to mówił, tak to mówił. No i a potem nie było jakiegoś, właściwie potwierdził tylko to, co wcześniej też wiedzieliśmy. Nie było jakichś wielkich ten, ale faktycznie, że powiedział to z tą Odrą. No i tam padła ta liczba 2,5 miliona ton tej ropy. To nie była też jakaś, było sobie z łatwością wydedukować, że będzie chodziło mniej więcej o takie ilości. Ja sobie to spisałam, ładnie to ułożyłam sobie, po prostu sobie rozpisałam ten wywiad, no i daję mu to do autoryzacji. 8 minut rozmowy. No takie dobre, dobrze zapisane <laughs> dwie stronki. Też szału nie ma, jakieś, to nie było objętościowo długie. Wszystko skreślił. Zostały 4 zdania. <laughs> Ja mu tego nie zapomnę, że zostały z tego 4 zdania, jeszcze w ogóle nic nieznaczące. Tak, to jest Michael Kellner. Taki, no tyle chochlików i różnych takich przegięć, które już tam zrobił z mediami, to naprawdę nie ten. I to jest taki spryciarz polityczny. I ta trójeczka, lewicowy Christian Görke, który jako pierwszy poleciał do Kazachstanu i załatwił dla rafinerii PCK ten numer, że ropa jest deklarowana jako kazachska, ale przechodzi przez rosyjską sieć, więc jest jaka? Jest taka. Wiadomo. Ale pieniążki niemieckie idą do Kazachstanu i to jest jakby deklaratywnie to najważniejsze. Pierwszy, który zaczął o tym mówić i pierwszy Niemiec, który poleciał oficjalnie do Kazachstanu, aby to omówić, to jest właśnie Christian Görke z partii Die Linke.
Pani Dörk, starosta Uckermark, prorosyjska, i Michael Kellner mają sobie różne pomysły, jak ratować PCK. Słuchajcie, i w Märkische Allgemeine Zeitung, która się wysuwa na czołówkę w Brandenburgii wszystkich mediów, interesujące, wpychają się tam bardzo. Pani Dork mówi, że ona ma to. Ona jest za tym, aby stworzyć spółkę składającą się z rządu federalnego, rządu landowego i jej starostwa. <laughs> Ambitna ta pani. Tam wygenerować środki na zakup udziałów w rafinerii PCK. Albo to mają być udziały Shella, które potencjalnie są na sprzedaż, tylko jak się wydaje, nie mogą znaleźć klienta, choć polskie firmy zabiegały o zakup tych udziałów, ale nie udało im się, nie zostały wybrane. Albo Shell, albo jak przyto. I to jest bardzo ważne w tym artykule, że Karina Dörk mówi lub część udziałów Rosnieftu, które teraz są zarządzane przez Bundesnetzagentur, jak wiecie, niemieckie państwo objęło te udziały, w sumie 54% objęły te udziały zarządem komisarycznym. Interesująca kwestia. W bardzo interesującym kierunku to idzie, więc to by było takie wywłaszczenie light. I ciekawe, dlaczego to wypływa teraz. Pamiętajmy, że we wrześniu mowa będzie o następnym przedłużeniu właśnie tego zarządu komisarycznego. To musi być zawsze co pół roku przedłużone. Teraz wypływa taki kwiatuszek. Ciekawe, czy jest to po prostu tylko taka kaczka dziennikarska, którą mamy się przez sierpień zajmować, żeby potem łatwiej strawić kolejne przedłużenie tego zarządu komisarycznego, bo tak już często było, albo stoi za tym faktycznie jakiś plan, co jest dla mnie niebywale interesujące. To jest ta konstelacja sił politycznych. Zieloni z Die Linke plus Chadecja. Pani Dörk, która opisuje sama siebie jako koleżankę Angeli Merkel. Co nie znaczy, że teraz Angela Merkel w tym miesza, nie o to mi tutaj chodzi. Ale to znaczy, że to jest jednak taka naprawdę chadecja, tak? Ona wcale nie jest aż jakaś farbowana.
Dobrze, to tyle co do tego ostrego tematu. Przechodzimy <laughs> dzisiaj na obyczajowe ploty, bo to jest niesamowity numer, który dzisiaj rano przeczytałam. Muszę się z Wami tym podzielić. Jeszcze z okresu Kremlinki. Bardzo lubicie plotkarstwo, to wiem. I tu już było bardzo dużo wpisów, które namawiają mnie na ploteczki. I mamy teraz takie coś, bo <laughs> to jest naprawdę niesamowita rzecz. Mamy z gazety Der Standard, wiecie, to jest dziennik austriacki, super, super ciekawa gazeta. No więc tak, wysoki dyplomata, to jest taki przedstawiciel Austrii przy instytucjach Unii Europejskiej. <laughs> Robił coś bardzo dziwnego, wiecie. Został teraz zawieszony przez niemiecką minister spraw zagranicznych, no bo nie wiadomo, jak się do tego ustosunkować, co ten pan robił. Ten pan, słuchajcie, prowadził blog. Prowadził blog i tam są treści, tutaj dziwne opisy są tam. Aha, ten blog już teraz jest skasowany. Bardzo szkoda, bo ja szukałam, no chciałam zerknąć, co się tam dzieje. I on jest już skasowany, jest nie do znalezienia. No więc tak, o co chodziło w tym blogu? Ten blog jest niemiły, to znaczy hańbiący kobiety, tak? Jest seksystyczny i deklasujący, znaczy jakiś tak no, negatywnie nastawiony do kobiet. Ale i teraz robi się ciekawie, jak ten blog był prowadzony. Słuchajcie, więc ten dyplomata, mężczyzna, wcielił się tu w rolę kobiety, tak prowadził ten blog jako kobieta, która wyraża swoje wyobrażenia w kwestiach damsko-męskich. I tak powiedzmy już tak bardzo dokładnie to opisywał, ale z perspektywy kobiety. Zostało to jednak ocenione jako złe dla kobiet. Dobrze. <laughs> Pani minister spraw zagranicznych uważa, że to, co jest absolutnie nie do przyjęcia, to jest fakt, że ten pan pisał jako kobieta w godzinach pracy.
No, faktycznie, faktycznie. Tu jeszcze widzicie ci Austriacy, oni no jednak lubią takie smaczki, bo tak się fajnie rozpisują w tym artykule. Tu mamy takie coś, że niby w tym blogu, w tych historiach, które tam się przewijają, chodzi tu o różne takie wyobrażenia i fantazje tej pani, która w rzeczywistości jest panem, który sobie wyobraża, że jest panią. To no, tu nie wyklucza się, że może opisywał także osoby, które w swoim życiu zawodowym poznawał czy znał, ale teraz te osoby nie są do rozpoznania w ramach tego blogu. <laughs> Niezłe, nie? Tam będą teraz się doszukiwać, tak. No i słuchajcie, teraz są badania, które mają udowodnić, że to naprawdę on. I jest użyte takie słowo forensysch, tak? Że są badania no takie bardzo dokładne. I jak to wszystko wypłynęło, no to jest fakt, że podobno ten pan to już prowadził bardzo długo i wiele osób wiedziało o tym, że takie różne tam pisze rzeczy, ale końcowo stało się to za niebezpieczne, w sensie takim, że można go było po prostu tą wiedzą o tym, można go było szantażować i że były obawy, że zainteresują się tym faktem po prostu też zagraniczne służby. No, dobra. <laughs> No wiecie, teraz też no, są tu pytania, tak? <coughs> Czy zostały w celach właśnie prowadzenia tego blogu wykorzystane na przykład komputery służbowe, tak? Służby dyplomatycznej Republiki Austriackiej. Powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę też bardzo ciekawe pytanie, na jakichś tam serwerach, gdzie to tam krąży. Faktycznie bardzo interesująca kwestia. Na koniec tego super interesującego i takiego pełnego smaczków artykułu czytamy, że on przecież 30 lat już służy w służbie dyplomatycznej Austrii, więc z tego wnioskuję, że to jest bardzo dojrzały pan. Można powiedzieć, że no, smakosz różnych czarów i stron życia. No, bardzo dojrzały pan. Myślę, że tak musi mieć ten pan chyba 60. Oni nie podają jego wieku, ale mówią, że on przecież 30 lat już jest aktywny w tym zawodzie, przechodził <laughs> przez wiele ministerstw.
No super, super. A i jest członkiem tej chadecji austriackiej, ale jak wiemy od lat w tej Austrii to się dzieje i to jest źródło stałych, niesamowitych, fantastycznych skandali. Jest o czym mówić, jest o czym plotkować. Nie wyczerpiemy tego potencjału austriackiego, który nam się tam ukazuje. A to, co super lubię, że jednak, słuchajcie, no jest to jednak dowód, że oni mają, no mają jakąś taką nutkę właśnie sztuki, fantazji, wyobraźni w różnym kierunku. Dobrze. Na koniec Belgia. I to Grenzecho. Zaglądajcie czasem, tak samo Luxemburger Wort, nawet jeśli jest to lead i tylko, bo potem jest tam paywall pod tym. Słuchajcie, Belgia się mega, mega cieszy, bo wreszcie dostanie broń z Polski. Cieszą się i to jest system Piorun. System Piorun, który ich bardzo cieszy, bardzo długo na to czekali i jeszcze w tym roku ma być to wszystko dostarczone. Chodzi o 40 piorunów, które Belgia dostanie od Polaków i że oni to tak wyczekiwali i tak się na to cieszą. I jeszcze do tego dojdą 200 do 300, tu dobrze czytam, tak. I że jeszcze chodzi o pogłębienie współpracy, że obie strony są zadowolone ze współpracy. To wszystko ładnie, ładnie brzmi. Aha, że wszystko jest jakby planowo i te 40 to jest pierwsza szarża, transza, przepraszam, nie szarża, nie szarżują, tylko to jest tranża. Pierwsza tranża. I to ma służyć obronie przed dronami, ale całość tego zlecenia, które wylądowało w Polsce, to 137 milionów euro. I powiem Wam to, co mi się tu najbardziej podoba, że jeśli Belgowie się tak cieszą i otwarcie tutaj miło na ten temat piszą, w tym artykuliku, bo nie jest on aż taki obszerny, jest to naprawdę każde zdanie i każdy akapit jest w takim pozytywnym tonie, radosnym, pojednawczym, super fajnie, będziemy mieli ekstra system przeciw tym całym dronom. Mi się to podoba, bo ja odbieram taki artykuł jako forma reklamy dla naszego polskiego przemysłu zbrojeniowego. Odbieram to bardzo pozytywnie i uważam, drodzy Państwo, więcej tego. Mówmy, piszmy o tym, że my dostarczamy także fantastyczne zbrojenie, fantastyczną broń także do krajów takich jak Belgia. Umiemy wszystko, potrafimy wszystko, jesteśmy Polakami. Zapraszam Państwa do mojej wczorajszej rozmowy z Miłoszem Lodowskim. Słuchajcie, to było super. W tej rozmowie był ogień, był dynamit, coś fantastycznego. Zapraszam Was, bo ta rozmowa naprawdę, no, to była cała radość dla nas i myślę, że dla Was będzie też fajnie to wysłuchać. Trzymajcie się mocno. Pa. Do jutra.